Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry, Adrianie. Witam Cię serdecznie i witamy Was wszystkich.
Dzisiaj chciałem, tak, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Tobą o takim jednym wyjątkowym narzędziu, które mamy i stosujemy w Access Consciousness, które się nazywa interesujący punkt widzenia. I to jest narzędzie, które pozwala nam znaleźć się w takim miejscu, gdzie nie musimy kupować już rzeczywistości kogokolwiek innego. I no ja z dość mojego doświadczenia stosowania tego narzędzia, to jest narzędzie chyba w moim top 3 wszystkich <laughs> narzędzi Access, więc chciałem zapytać, jakie ty masz z tym doświadczenia?
Tak, ja myślę, że w moich top 3 też absolutnie jest interesujący punkt widzenia i gdyby świat funkcjonował z interesującego punktu widzenia, to okazałoby się, że z niczym nie mielibyśmy problemu, plus okazałoby się, że wiemy więcej, bo my tak od rana do wieczora nasłuchujemy historii innych ludzi i historii o ich historiach, o ich emocjach, o tych doświadczeniach i kupujemy to za swoje. Nie myśląc, wow, interesujące, że ktoś tak może mieć. Bierzemy to raczej, wow, to na pewno jest prawda, albo to na pewno nie jest prawda. Nie podważamy tego i później w naszym życiu to się pokazuje i już wiemy, czym to jest tak naprawdę naznaczone, nie zadając tego pytania wow, nie używając tego narzędzia, wow, interesujący punkt widzenia, że mam taki sam punkt widzenia, jak moja przyjaciółka ma taki punkt widzenia. I to jest właściwie jej, nawet nie jest moje, więc ile byśmy odzyskali wiedzenia, ile byśmy odzyskali ciekawości tego, co ja wiem, jak ja mogę funkcjonować, jakie dla mnie są możliwości, gdybyśmy funkcjonowali z interesującego punktu widzenia. Ale jeszcze jedna fajna rzecz z interesującym punktem widzenia. Osąd, w którym jesteśmy cały czas obecni, do siebie, do innych, przestałby w ogóle istnieć, bo nie czulibyśmy tego naładowania, że ten osąd jest taki prawdziwy, przy czym byłby po prostu wow, interesujący punkt widzenia, że masz taki punkt widzenia na mnie, okej, możesz, a ja z tym zupełnie nic nie muszę robić, mogę tylko przyjąć, że masz na mnie taki punkt widzenia, a ja mam taki punkt widzenia, że ty masz na mnie punkt widzenia i wszystko się rozpuszcza. Niezła zabawa jest z tym interesującym punktem widzenia. Tak.
No to prawda, bo to narzędzie jest w stanie nas wprowadzić w taką przestrzeń, gdzie jesteśmy nie do ruszenia.
Tak, totalnie wolną, totalnie nienaładowaną niczym.
A nawet jak coś nas zaczyna ruszać, to możemy za pomocą tego IPW szybko z tego wyjść.
Tak. I chyba dlatego to jest takie narzędzie mało używane,
No, bo daje największą wolność i Gary mi, ja się zawsze wkurzałem się na Gary'ego, jak zadawałem mu pytania i wszystko się sprowadzało do interesującego punktu widzenia.
Bo my lubimy mieć problem?
Mówię, daj mi coś innego, bo mówię, już mam dosyć słuchania o tym, ale się okazało, że ja po prostu nie jestem tym punktem widzenia i często go stosowałem na przykład, żeby dosrać komuś.
Tak.
Czyli nie stosowałem w ogóle w ten sposób, w jaki zostało zaprojektowane to narzędzie. I też usłyszałem na jednej klasie od Dane'a, że kiedy nie jesteśmy interesującym punktem widzenia, to inne narzędzia też nie działają tak, jak mogą działać.
Dokładnie, bo my jesteśmy zainteresowani, okej, jak to narzędzie będzie dla mnie działać, nie dla kogoś obok, nie dla mojej koleżanki, tylko dla mnie, więc dzieci są w takim ciągłym, interesującym punktem widzenia. One nie oceniają, one są ciągle ciekawe, co dla nich jest możliwe. Nie są w tym naładowane, nie funkcjonują do jakiegoś momentu przez dobrze, źle, funkcjonują przez ciekawość. Więc ja myślę, że gdybyśmy zaczęli używać tego interesującego punktu widzenia, chociaż przez tydzień, do wszystkiego, ciągle do każdego, co się pojawi, zwłaszcza przecież my ciągle mamy problemy z pieniędzmi. Interesujące, prawda? Kiedy myśmy to kupili? Jako dziecko w jakim wieku kupiliśmy, że właściwie pieniądze są tu problemem i że pieniądze to jest coś, o co powinniśmy się bać. Tak samo relacje. To są takie dwa główne tak naprawdę problemy. I co jeśli właśnie w te tematy wrzucilibyśmy to narzędzie? Wow, interesujący punkt widzenia, że ja mam wiecznie problem z relacjami. Wow, interesujący punkt widzenia, że ja ciągle popadam w problemy finansowe. Interesujący punkt widzenia, że właściwie ja projektuję swoje problemy z pieniędzmi. Wow, to jest naprawdę interesujące. Ostatnio miałam taką rozmowę z jedną z koleżanek, która mówi, no ja wiem, jaka jest rzeczywistość. Tutaj ludzie nie chcą wydawać dużych pieniędzy na warsztaty. Ja mówię, wow, to dość interesujące, co ty mówisz. A ona mówi, to nie jest interesujące, to są realia. Mówię, okej, to dalej jest interesujące, że twoje realia są takie. I mówię, wow, tak naprawdę nie chcemy nawet niczego zmienić, więc na warsztacie bardzo mówimy o interesującym punkcie widzenia.
Właśnie nie, bo to jest ciekawe, bo ja nie wiem, czy już to się zmieniło, ale ja szukałem w podręczniku i w podręczniku nie ma żadnej sekcji, jest tylko jakaś mała wzmianka i oczywiście mówimy o tym na warsztacie, ale to jest ciekawe, że w sumie tam nie ma tego i dopiero na podstawach jest 10 elementów i tam to możemy rozpracować głębiej.
Tak. Na podstawach to rozpracowujemy.
Oraz też na warsztatach pojedynczych ja robię takie warsztaty, więc też oczywiście zapraszamy na to do Kasi.
I jakim wkładem jesteś do tych małych warsztatów i zaproszeniem do tych większych warsztatów. I nie miejcie punktu widzenia, że te małe warsztaty nic nie dają. One są zaproszeniem tak naprawdę do waszej podróży, do znacznie czegoś większego, więc Ja bym powiedziała, że mamy wiele interesujących punktów widzenia, że jeśli wydam dużo na warsztat, to na pewno to się zmieni. Jeśli ten warsztat trwa 500 godzin, to wtedy dopiero ma większą wartość niż ten, który trwa 3 godziny. Ile tutaj mamy interesujących punktów widzenia? Totalnie zamykając, wow, co ja mogę z tego otrzymać? Bo mogę otrzymać tak naprawdę z warsztatu, który trwa 30 minut, jeśli jestem gotów otrzymać. Okej? Więc wow, interesujący punkt widzenia. Przestajemy mieć problemy. Po prostu przestajemy mieć, czy my jesteśmy gotowi przestać mieć problemów? Dlatego chyba to narzędzie jest takie trochę omijane i lubimy sobie jednak trochę porozkminiać.
Właśnie. Lubimy ponarzekać, lubimy wchodzić z powrotem w gówno, bo znamy po prostu to, więc jesteśmy do tego przyzwyczajeni.
Tak. I nawet dobrze się odnajdujemy.
Tak.
I nawet to interesujące, że potrafimy sobie wykreować, co wykreować i potem z tego wyjść, ale tak naprawdę nie chcąc niczego zmienić.
<laughs>
I to jest taki urzeczywistniacz sztucznej inteligencji, czyli w kółko to samo, w kółko to samo, w kółko to samo, obojętnie co robię, to to się nie zmieni. Wow, może użyję tego narzędzia, wow. Interesujący punkt widzenia, że tutaj mam punkt widzenia, że cokolwiek nie zrobię, to się nie zmieni.
Mhm.
To ja kreuję. Ups.
No dla mnie w ogóle interesujący punkt widzenia to jest trochę taki bars, którego mogę werbalnie zastosować, bo rozładowywuje naładowanie i przecież wiemy, że jeżeli chcemy coś zmienić i nie możemy tego zmienić, to nie mamy świadomości, która pozwoliłaby na to zmienić, więc wybieramy nieświadomość albo antyświadomość, więc to IPW jest zaproszeniem do tego, żeby wyjść z tej przestrzeni bezradności i wyjść z reakcji.
Absolutnie. I przestać być w końcu naładowanym i przestać kupować czyjeś punkty widzenia. Co jeśli odzyskamy tylko tym narzędziem po prostu wolność, wolność wyboru, wolność wyboru możliwości i taką ciekawość w odkrywaniu. Absolutnie. Interesujący punkt widzenia to jest, ja bym powiedziała, hit sztos numer 1 na liście.
Tak.
Coś, co naprawdę robi niesamowitą robotę i nie trzeba tego rozumieć, nie trzeba tego rozkminiać, bo my mamy często wiele punktów widzenia, jak ja mam skonstruować odpowiednio odkreowanie, żeby ono zadziałało. Interesujące, prawda? Tutaj wystarczy powiedzieć, mam interesujący punkt widzenia, nawet nie musimy za bardzo o tym myśleć, czy ja dobrze powiem to, czy nie powiem. Wow, interesujący punkt widzenia. I to już nam otwiera przestrzeń. Wow, kiedy ja kupiłam to za prawdę, kiedy ja to kupiłam za kłamstwo. Interesujące po prostu. Tak, i zaczyna się to zmieniać, więc nie używajcie tego narzędzia, bo zacznie się to naprawdę wszystko zmieniać i zacznie się okazywać, że 99%, ja bym powiedziała, że 100%, tego, co kupiliśmy i z czym mamy problem, to tylko <laughs> interesujący punkt widzenia. I co wtedy?
Więc co, zapraszamy na Twoją klasę.
Nieograniczone możliwości właśnie są wtedy, kiedy jesteśmy interesującym punktem widzenia, bo jak mamy punkt widzenia, który wyklucza możliwość, to już nie jesteśmy w nieograniczonych możliwościach.
My lubimy być ograniczeni. Jako nieograniczone istnienie, bo trzeba pamiętać, że każdy na tej planecie, nawet mucha, jest nieograniczonym istnieniem, ale nie każdy to wybiera. Więc interesujące, że w jakimś momencie się zakleszczyłeś, skurczyłeś i ograniczyłeś jako nieograniczone istnienie. I chyba to na tyle.
Tak może być jeszcze lepiej.
Jak może być jeszcze lepiej? To co? To dziękujemy i zapraszamy do interesującego punktu widzenia.
IPW, poza.
Pa, pa.
Pa, pa. Dzień dobry.